<laughs> Maciej, co jutro robimy?
Jedziemy po niemiecki dyliżans.
Rozpusty.
Dokładnie. Jedziemy tam pociągiem tak samo jak po Plotok.
A, a wspomnij też o tym, że nie ma miejsc w pociągu <laughs> na stronie. Teraz, ej, teraz dobre przejście o czoło. I znowu w twoim czole zaczniemy.
Nie mam zakola.
Dzień dobry wam wszystkim, mamy szóstą. Za wcześnie jest na mnie. Idziemy budzić Macieja.
Polski maluch. Ja nie wiem, czy taki polski i czy maluch.
Siema.
Gdzie to idzie?
Tam chyba.
Po tych schodach?
No, no tak.
Ja nie mam siły.
Nie chcesz?
Człowieku, ja spałem... Ja spałem osiem godzin przez sześć godzin, rozumiesz?
Perony jeden cztery. No jakbyście nie wiedzieli, to jesteśmy w metropolii krzyskiej. Dziura w chuj.
Jebę.
Jebeno.
O! Civilization!
Słuchamy.
Aha, to sobie posłuchaliśmy.
Peron czwarty. Ej, zauważyłeś, że w Krzyżu zawsze jest, nie wiem, jak, jakby smok, co to jest Kraków?
Tak cię wiesz. Przyzwyczajają, bo jedziesz do Krakowa stąd.
<laughs> No. Dziwne mają te pociągi w tym Krzyżu.
Ja tym nie jadę. Na pewno nie.
Tym, do, tym jedziemy do Katowic?
Na pewno nie.
To je nasz. dziesięć minut. Dobra, dwadzieścia zostało.
Nie mamy biletów.
Ja chuj. Cześć!
Yo.
<laughs> Jesteśmy.
Jesteśmy w Katowicach. Bez biletu.
I to bez biletów. Ile, ile żeśmy kilometrów?
sześćset kilometrów bez biletu. Tak się jeździ w P K P.
Właśnie. I, I C C.
Oczywiście nie było internetu, nie polecamy.
No.
Dobra, gdzie idziemy?
A ja wiem. Idziemy na Maka.
Czekaj, a my... Czekaj, ja tu z Bytyniem nie byłem? Nie, to my byliśmy we Wrocławiu. Ale to bardzo podobnie wygląda.
Ty kurwa debil. Dobra, elo.
Przedstawiam wam żabę.
Żaba trysko.
Żaba tryska. Normalnie.
Nie tylko z, nie tylko z buzi.
Czekaj, jeszcze raz.
Idziemy do McDonald's.
McDonald's is there.
McDonald's.
And policja.
And policja here.
And very much policja.
Ale kółeczko zamalowane. Ja chodziłem na korepetycje z matematyki, bo nie zdałem matury. I teraz wiem, że...
No. To znaczy, że jest zamknięty, nie?
Dokładnie. Nawias zamknięty.
Dobra. Wędkowanie Orlen Paczka. No ale dobre.
Jestem bardzo niezadowolony.
A dlaczego nie masz dwóch cheeseburgerów?
Bo mi nie dali. A, zaprosił.
Aha. No dobra. I co Maciej, co sądzisz o Katowicach?
Generalnie jestem delikatnie... Czuję niepokój, że tak powiem. No.
No.
Jest naprawdę dziwnie tutaj.
Dziwni ludzie.
Jest, no, jest ostro.
Trochę się martwimy, ale zobaczymy, co to będzie.
No bo generalnie, ej, gościu normalnie przyszedł do nas, coś tam, że zadzwonić. Baliśmy się, że nas skroi na telefon. Potem jakiś typ stanął nad nami, zaczął palić peta i strzepywać to wszystko na nas. I jednocześnie gadał przez telefon i darł coś tam mordę. Bo ty mnie nie słuchasz! I taka jazda, nie?
Coś tam dar. No.
Ludzie są Katowice.
Katowice. Katowice. Czy jest tu ktoś coś z Katowic? Co tu się dzieje? Ludzie, wytłumaczcie to nam. Idziemy do H M A.
E trzy sześć wygląda tak.
Komplett neues, hinten hat er neue Gummiteile, neue
Jest targowane, ale jest gadane też z, z tatą.
Aufhängung vorne auch. Und äh, einzige Sache, die ist, ist A B S leuchtet tatsächlich.
No nie wygląda to źle. To jest jakiś patent.
Habe das mit einem O B G-Lesegerät ausgelesen, das ist äh, tatsächlich der, wie sagt man, der, dieser Fühl, der Fühler halt vom A B S.
Ale to później się o tym dowiecie. Ale ogólnie spoko. Tylko będziemy mieli stalówki, a nie ocy, sznyce.
Der kostet irgendwie vierzig Złoty.
Ale fele fajne. Ale, ale nic nie chcę.
Winkel halt ist kaputt.
Nic ma inny plan.
Und
Pierwszy raz w ogóle prowadziłem E trzy sześć.
no, ziemlich lang. Er ist ja, er ist ja gefahren, dann ist Maciej gefahren.
I to jest gokart, naprawdę.
Maciej, czym jedziemy? <laughs>
E trzy sześć.
Ja pierdzielę. Czekaj, pokażę się. Ludzie, spełniłem marzenie. E trzy sześć jeden osiem I S.
I jeszcze szofer.
Eee, I co?
Weź nawigację włącz.
Skóra. Chuj w tą nawigację, stary.
Ja nie wiem, gdzie mam jechać.
Jedź na, nie wiem. Eee, fajnie, zaraz ją wam pokażę. Jest do ogarnięcia, ale dobra cenka. Eee, mój wymarzony spek, kolor, wszystko dobrze idzie, zdrowa jest. Także... Dzień dobry. Halo.
Ej, przecież my jedziemy B M W.
Ale idzie.
Jak wiemy już po pierwszej przejażdżce B M W rozmiar penisa zwiększa się o dziesięć centymetrów. Teraz mamy trzynaście.
O, proszę Państwa, przedstawiam Wam moją Madeira Violet. Brudna jak nie wiem, na stalówkach. jeden osiem jest z winu. Nakładki progowe odpadają i tu jest purchel rdzy, ale to nic. Tu też jest wbite, ale to nic.
E trzydzieści sześć!
W kupecie.
E trzydzieści!
Ej, to trzeba zdawaj.
No właśnie. Nie no.
Fajnie nagrzane.
Ej, patrz, w ogóle robię teraz takie z takim. Teraz jest taki z takim.
O kurde.
Takiego jeszcze nie widziałem. O, wow, ojej, przepraszam.
O. Ty chuju. Naklejka się łatwo zrywa, bo jest trzydzieści ile? cztery jest, nie?
No coś takiego.
No nie wiem, jak można by było kupić auto bez klimy. Ja na przykład mam. Nie działa, ale to jest szczegół. Uuu, daj mu, bokiem mu! A weź go odpal.
No próbuję.
Co ty pierdolisz, że klema spadła? Nie, kluczyk nie, nie kręci, czy co? Ty kurwa, na chuj mnie straszy. Dobra, nie, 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 nie.
Ej, patrz w ogóle, mówiłem ci, że nie zatankowałeś do pełna.
Do połowy? Ale jak? Czemu to odbiło?
No bo ty jesteś niemądry.
Dobra, sorry. Bliska, gdzie jesteśmy, Maciej? Tarczyński Arena. My tu...
Tarczyński, najlepsi kabanosy.
E, tutaj wracamy za rok, już nie na stalówkach. I już będzie trochę ładniej zrobiona, na Alt Race.
O ile reszta wszystkiego ci nie zginie.
Na progach się nie jeździ. Tutaj, tutaj Alt Race, za rok.
Bo go zabiję za chwilę.
Ależ to pięknie, Maciej. Jakaś szybka, jakieś szybkie wrażenie co do E trzy sześć.
Fajno.
Fajna. Proszę Państwa, witam. Sorry, że taki zaspany i taki, nie wiem, taki brzydki, to pokażę Wam. Dojechaliśmy generalnie. I to jest moje E trzydzieści sześć Coupe w moim wymarzonym kolorze. M-pak jest, progi M-pakietowe też są, ale no trzeba je wkleić i na pewno pomalować. Ehm, poza tym ładna jest. No pas tylni trochę brzydki, bo tutaj purchle. Tu jeszcze nie, nie ma źle tak naprawdę. Widziałem gorsze. Ta wniotka boli. I dzisiaj sobie sprawdzimy, czy te Inpro są rzeczywiście oryginalne.
Z wnętrza są he, skórzane boczki, które jeszcze se, się żyją, se, se żyją. Yy, to działa. Ja pierdzielę. Mamy podłokietnik w skórze, pół skóry sporty, yy, serducho do obszycia. Też niby jest Lenkrad from Wien. Ale jest mega starta. Więc nie wiem, czy to jest oryginalna, czy, czy co. Yy, sufit w alkantarze. Tak samo te. No i tak się żyje. Myślę, że projekcik wysiądę sobie, bo jest kurwa gorąco. Myślę, że projekcik będzie ciekawy. Bo idealna nie jest na pewno. Ale najgorsza też nie jest. No i to w sumie tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Macieja, pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Aleksandra, który nam to sprzedał. I co? Na razie.